Na dnie Morii niezbadanym żył raz Balrog, ciapkiem zwany, groźna z niego biła sława, bo zupełny był niezgraba. Skutkiem czego nasz koleżka samotnie w Morii zamieszkał, ciapek jedną miał przywarę, puszczał bąki głośno wcale, bo trawienie miał ogniste, krasnoludy lubił krwiste, lecz niestety po krasnalach miał biegunkę ciapek zaraz, po czym biegał z głośnym rykiem, za ostronnym gdzieś kącikiem. Później z błogą miną kimał, każdy o nim zapominał, lecz niestety czasem bywa, że ktoś słodki sen przerywa. Pippin pociąg miał do dziury, spuścił w studnię kamień z góry, że miał cela, hobbit kiep, ciapek dostał prosto w łeb, Balrog począł się obroszać, ktoś miał mnie, ciapeczka roszać, wściekle rycząc tę maksymę, zrobił wśród orków zadymę, lecz brutalną bijatykę przerwał troll z głośnym okrzykiem, ciapek, dosyć, zamknij ryja, ktoś po Morii się rozbija. Balrog zaśmiał się radośnie, wszak to do mnie idą goście, a ja taki to nieświeży, do łazienki, przeto bierze, i ognisty biorąc toż, na spotkanie pędzi już, tak się prysznicem rozpalił, że po drodze drzwi rozwalił. Wtedy nagle bez orazy dały znać nieszczęsne gazy, które z wcale głośnym brzmieniem otoczyły ciapka cieniem. Gandalf tylko brodą kręci, nie no korcze kropka coś to śmierdzi, ten zapaszek skądś gdzieś znamy, hej panowie, spierdalamy. Ciapek kręci się żałośnie, gdzie podzieli się ci goście, może poszli tam na wprost, i tak dotarł pod sam most, a na moście jak na grzędzie siedzi Gandalf, ty nie przejdziesz, o gazach coś dodał jeszcze, ciapka aż przeszyły dreszcze, chciał przeprosić biedaczyna, most ciężaru nie wytrzymał, to nadmienić pragnę, że i o jem ciapek bawił się, i gdy spadał, tak się stało, że moi o jo wyleciało. Gandalf jeden koniec ma, złapał myśląc, że to ćma, i niestety zaraz potem w dół się zwalił z półobrotem. Ciapek stara się szalenie, aby zatrzeć złe wrażenie, do Gandalfa szepcze czole, swe sekrety, troski, bole, i tak długo serce kroszył, że się Gandalf wreszcie wzruszył. Dobra, ciapek, Gandalf rzecze, nad drużyną mam swą pieczę, fajnie z tobą się gadało, ale czasu mam już mało. Spoko, mówi Balrog, stary, jedno wyjście jest z pieczary, schody mamy tutaj liche, trzeba niezłą mieć kondychę. Mogę wziąć cię na barana, to będziemy tam już z rana. Na zręczności często zbywa, jak ktoś ciapkiem się nazywa. Kiedy byli już na szczycie, fiknął orła znakomicie, Gandalf zaś miał więcej szczęścia, bo wpadł w Gwaihira objęcia. Chwilę krążył nad Balrogiem, może tylko złamał nogę, ale ciapek jak nieżywy, leżał na dnie wśród pokrzywy. Gandalf westchnął tylko, coż, i go tam nie było już, zginąłby nasz ciapek wtedy, to Olek tam przypadkiem spacerował se okradkiem, wielka go wezbrała trwoga, gdy nagle ojrzał Balroga. Lecz, że tamten się nie ruszał, nabrał po elfa ni moszo na Saurona, ale kicha, bestia ciągle jeszcze dycha, trzeba pomóc biedaczynie, bo inaczej sam to zginie. Nastawił złamane kości, Balrog ryknął aż z wdzięczności, i gdy tak go oporządzał, to się ciapek doń przywiązał. Od tej chwili chodzi pies za półelfem niczym pies.
Ci, co znaleźli miłość prawdziwą, swoje szczęście odnajdą. Ci, którymi nie rządzi chciwość, nie, swoje szczęście.